Zdrowe rozmowy w Radiu Jard. Audycja powstaje we współpracy z Uniwersytetem Medycznym w Białymstoku i szpitalami klinicznymi USK i UDSK.
A dziś z nami prorektor Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku do spraw współpracy z otoczeniem gospodarczym, profesor Katarzyna Socha. Dzień dobry.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Jesień to taki czas, pani profesor, kiedy zwykle częściej leci nam z nosa, kiedy się przeziębiamy, krótko mówiąc, leży nasza odporność. A na nią wpływ ma wiele czynników, między innymi to, co jemy.
Zdecydowanie duży wpływ ma.
Jak duży?
No, bardzo duży, tak, bo nieprawidłowe żywienie, no to no jest kluczowe, tak, jeżeli tutaj chodzi o upośledzenie wtedy tego właśnie naszego układu immunologicznego, naszej odporności. Także jak najbardziej właśnie powinniśmy zadbać o te zdrowe zasady tak naprawdę żywienia. Tak, takie rekomendacje, które no ogólnie są znane, ale myślę, że warto o nich mówić, przytoczyć, tak, co jest tak naprawdę nam potrzebne.
Domyślam się, że jest jakaś gałąź medycyny, która się tym zajmuje.
Kilka tak naprawdę, tak, bo ja jestem z zakładu bromatologii, tak, bromatologia jest nauką o jakości zdrowotnej żywności i żywienia.
A mnie się zawsze kojarzyła z miodem.
Z miodem, no to no bo miód jest żywnością, tak? I my te miody rzeczywiście jako zakład bromatologii zajmujemy się naukowo tymi miodami, badaliśmy też, uczestniczyliśmy w tych podlaskich biesiadach miodowych, więc pewnie stąd panu redaktorowi się kojarzy, tak? Ale generalnie żywność, tak? Ale bardziej pod kątem jakości żywności, tak? Czyli my badamy te składniki korzystne, składniki niekorzystne w środkach spożywczych, sprawdzamy, jaki jest wpływ żywienia na populację, na powstawanie poszczególnych jednostek chorobowych, tak, ale no jest jeszcze też dietetyka, tak, i dietetyka, oczywiście współpracujemy, ja też mam w zespole swoim dietetyków, ale no to już bardziej wiadomo, wtedy układanie diety, układanie jadłospisów dla poszczególnych pacjentów w zależności od potrzeb żywieniowych, tak, więc my bardziej od strony żywności, jakości żywności, a dietetycy od już tych zaleceń, można powiedzieć, tak, żywieniowych.
No to co jeść, albo inaczej, co z tego, co trafia na nasze talerze, ma wpływ na naszą odporność?
Mhm. Są takie ogólne zalecenia Narodowego Centrum Edukacji Żywieniowej. Wcześniej Instytut Żywności i Żywienia, prawda, się tym zajmował, później on został przekształcony na Narodowe Centrum Edukacji Żywieniowej. Jak wejdziemy sobie na stronę internetową, tam mamy taki talerz zdrowia. Wcześniej pokazywano, zresztą nadal też obowiązuje, taką piramidę.
Piramidę. Mhm.
Piramida zdrowego żywienia i aktywności fizycznej, co też jest ważne, prawda, bo do budowania odporności aktywność fizyczna jak najbardziej też. No i te zalecenia piramidy zdrowego żywienia, żeby bardziej zobrazować to ludziom, konsumentom, prawda, to teraz umieszczono na takim talerzu podzielonym na poszczególne jakby porcje, tak? I tam widać, no ile na tym talerzu, ile my powinniśmy spożywać warzyw, ile nabiału, ile mięsa, prawda? Bo no, zgodne właśnie te zasady zdrowego żywienia zostały przeniesione jakby na ten talerz zdrowia, żeby to tak bardziej zobrazować, prawda? Ale zasady jakby się nie zmieniły, no co jest istotne. Zaczynając od podstawowych składników odżywczych, tak? Czyli odpowiednie zapotrzebowanie energetyczne, żeby prawidłowo funkcjonować, żeby właśnie ten też nasz organizm, ten system odpornościowy prawidłowo funkcjonował. Zarówno niedożywienie będzie niekorzystne, jak my za mało tych kilokalorii będziemy dostarczać z tymi podstawowymi składnikami, no to będziemy po prostu osłabieni, ale nadmiar żywności też może upośledzać funkcjonowanie naszego układu odpornościowego. Czyli to zapotrzebowanie energetyczne, no, zgodnie z płcią, z wiekiem, bo wiadomo, że też zmienia się metabolizm z wiekiem, właśnie z aktywnością fizyczną, no, trzeba odpowiednio dobrać, tak? I tym źródłem energii są właśnie te tak zwane podstawowe składniki odżywcze, czyli białka, tłuszcze i węglowodany.
Jasne.
Tak? I zaczynając od białek, one odgrywają tak naprawdę kluczową rolę w odporności, bo są niezbędne do budowy i prawidłowego funkcjonowania naszych komórek odpornościowych, do produkcji przeciwciał. Odpowiednia podaż białka tak naprawdę zapewnia syntezę immunoglobulin, to są właśnie białka, przeciwciała, do zwalczania patogenów, prawda? Czyli krótko mówiąc, no jeżeli będzie niedobór białka w pożywieniu, będzie to niedożywienie białkowe, no to dojdzie właśnie do upośledzenia funkcjonowania układu immunologicznego, do takiej zwiększonej podatności na infekcje, tak? No i to białko, jeżeli chodzi o żywność, mamy tak zwane białko pełnowartościowe, zawierające wszystkie niezbędne aminokwasy egzogenne, czyli te, które powinniśmy dostarczyć z pożywieniem, i te białka znajdziemy w produktach pochodzenia zwierzęcego, czyli jaja, mięso, nabiał, mleko, ryby też są bardzo dobrym źródłem białka, no bo o rybach głównie myślimy o kwasach tłuszczowych, tak? Ale to przecież też pełnowartościowe, dobrej jakości białko. Ale to nie jest tak, że tylko z produktów zwierzęcych, tak? No bo właśnie powinniśmy pamiętać też o produktach roślinnych i w takiej normalnej, standardowej diecie mniej więcej połowę powinny stanowić białka pochodzenia zwierzęcego, połowę pochodzenia roślinnego.
Te białka roślinne no, mają te tak zwane aminokwasy ograniczające, one nie są pełnowartościowe, ale o czym powinniśmy pamiętać, właśnie jak stosujemy tą dietę roślinną, na przykład osoby będące na diecie wegetariańskiej, prawda, które nie spożywają tych produktów mięsnych, żeby włączać do swojej diety warzywa strączkowe. Ale nie tylko wegetarianie, tak naprawdę my wszyscy, bo tam mamy właśnie te dobrej jakości białka pochodzenia roślinnego, o takiej wysokiej strawności, czyli białko grochu, fasoli, soczewicy, ciecierzycy. Polacy w ogóle bardzo mało spożywają tych warzyw strączkowych, tak? A to są takie produkty o takiej wysokiej wartości dietetycznej.
No mnóstwo jest chyba humusów z ciecierzycy, z tego co...
No humusy tak, są modne, no ale też jakby nie wszyscy spożywają. Kolejne, no to właśnie tłuszcze wymieniliśmy, tak?
Tłuszcze. Mhm.
No i teraz właśnie te zdrowe tłuszcze przede wszystkim, czyli te, które powinniśmy dostarczać z naszym pożywieniem, których nie potrafimy sami syntetyzować, czyli tak zwane niezbędne, nienasycone kwasy tłuszczowe, które znajdziemy w olejach, na przykład te z rodziny N3, no to olej lniany, ale też ten nasz olej rzepakowy, w produktach zbożowych, takich z pełnego przemiału, no tam może mniej, w orzechach, prawda, też, ale tutaj przede wszystkim, jeżeli chodzi o to budowanie odporności i o ten efekt przeciwzapalny, no to długołańcuchowe, wielonienasycone kwasy tłuszczowe, tak w skrócie LC-PUFA, na nie mówimy z angielskiego. I te kwasy tak naprawdę tylko w rybach znajdziemy. I to jest kolejny produkt, którego Polacy spożywają za mało. Tak? Są ludzie, co w ogóle tych ryb nie spożywają i wtedy no, bardzo łatwo o niedobory tych długołańcuchowych, wielonienasyconych kwasów tłuszczowych. I tu już tran, tak, jak najbardziej, olej rybi, no i tutaj no, jak w aptece właśnie jest sprzedawany, no to on właśnie do poprawy tej odporności, tak, i jest zalecany i gdzieś tam dzieciom też się podaje, także albo właśnie osoby, które nie lubią, nie jedzą ryb, tak, no to też w tym momencie no, warto rozważyć tą suplementację, tak, i tu no, szczególnie ryby tłuste, czyli łosoś, halibut, śledź, prawda, no to one będą jakby miały więcej tych korzystnych, wielonienasyconych kwasów tłuszczowych, czyli one no, wykazując to działanie przeciwzapalne, będą też jak najbardziej wspierały układ odpornościowy, mają też działanie przeciwalergiczne, więc jak najbardziej tak.
Chyba zamieniamy to tranami troszeczkę.
No i z węglowodanami jest podobnie, bo no te węgle właśnie to z jednej strony takie główne źródło energii, bo procentowo my najwięcej energii w ciągu dnia powinniśmy czerpać z węglowodanów, No ale nie wszystkie węglowodany będą wspierać nasz układ odpornościowy, no bo słodycze, cukier, no to wręcz odwrotnie, prawda?
Zostały węgle tak zwane, tak.
To tutaj upośledzają, prawda, to działanie układu immunologicznego. Czyli chodzi o te węglowodany złożone, przyswajalne, prawda, z pełnoziarnistych chociażby produktów zbożowych, właśnie z warzyw strączkowych, ale też frakcje błonnika pokarmowego są bardzo istotne, prawda, beta-glukany, też inulina właśnie z tych polisacharydowych węglowodanów, czyli błonnik pokarmowy należy już do węglowodanów nieprzyswajalnych, ale on ma taką funkcję prebiotyczną tutaj, jeżeli w kontekście odporności, bo ma wiele oczywiście też innych funkcji, ale właśnie wspomaga, stymuluje rozwój tych właśnie dobrych bakterii jelitowych, tych probiotyków i dzięki temu następuje poprawa funkcjonowania naszego mikrobiomu jelitowego, a to tak naprawdę ma wpływ na cały organizm, ale przede wszystkim też właśnie na naszą odporność, bo w ten sposób chronimy przed rozwojem bakterii chorobotwórczych, tak? Nasze jelita, czyli właśnie z węglowodanów, przede wszystkim te węglowodany złożone, ale błonnik pokarmowy, czyli pełnoziarniste produkty zbożowe, bo na przykład w takich produktach z mąki oczyszczonej, no to specjalnie tam nie znajdziemy tego błonnika, no bo on głównie właśnie w okrywie nasiennej się znajduje, no to co jakby w procesie oczyszczania mąki tracimy, tak? Warzywa, nasiona roślin strączkowych, niektóre owoce jak najbardziej też. No, jeśli chodzi o warzywa, tak naprawdę nie mamy ograniczeń, możemy bez ograniczeń spożywać, tak? Jeżeli chodzi o owoce, no to osoby, które liczą kalorie, tak, czy na przykład cukrzycy, no mają przeciwwskazania do niektórych owoców, bo one po prostu zawierają sporo fruktozy, tak, więc znaczy przeciwwskazania, może nie przeciwwskazania, ale ograniczenia, tak, że no w jakiejś tam rozsądnej wtedy ilości spożywamy.
Może to jest zła intuicja, ale mam wrażenie, że w kontekście odporności bardzo często pojawiają się witaminy.
Tak, witaminy już nie są tymi podstawowymi składnikami odżywczymi, czyli one nie dają nam energii w sensie kilokalorii, ale są niezbędne właśnie do prawidłowego przebiegu różnych procesów metabolicznych. I tutaj, jeżeli chodzi o wspieranie układu odpornościowego, no to przede wszystkim trzeba wymienić te, które unieczynniają wolne rodniki, czyli przeciwdziałają stresowi oksydacyjnemu w naszym organizmie, tak zwane antyoksydanty albo bardziej po polsku przeciwutleniacze. Tak? No i tutaj trzeba na pewno powiedzieć o witaminie C, o witaminie A, E, o karotenoidach, czyli beta-karotenie, tak zwanej prowitaminie A, likopen jako właśnie taki silny antyoksydant, więc przede wszystkim te, ale no tak naprawdę wszystkie witaminy są niezbędne, tak, dla naszego zdrowia, no bo tutaj załóżmy witaminy z grupy B, bardziej mówimy o tym, że one wspierają układ nerwowy, no ale przecież jak nie będzie układ nerwowy działał prawidłowo, tak, no to wtedy ta odporność też jest no bo chociażby stres, prawda, który no taka w ogóle no umiejętność radzenia sobie ze stresem oczywiście też jest ważna, tak, ale przy niedoborze niektórych składników, te, które wspierają układ nerwowy, czyli witaminy z grupy B, czy te niezbędnie nasycone kwasy tłuszczowe, bo one też jak najbardziej dla układu nerwowego, no to wtedy i ta nasza odporność. Ale tutaj na pierwszym miejscu właśnie no chociażby ta witamina C, prawda? I źródła tej witaminy C są bardzo ważne, czyli znowu warzywa, owoce, jak najbardziej. Mhm.
Mamy taką aplikację, w którą wpisuje się co jem. Poza węglami, poza białkami, poza tłuszczami, poza witaminami jest tu jeszcze coś, co się trochę tajemniczo nazywa składniki mineralne.
Mhm.
No i czytam tak. Cynk, fosfor, jod, magnez, miedź, potas, selen, sód, wapń, żelazo.
Tak, to pan redaktor wymienił taki miks składników mineralnych, taką zupę zarówno makro, jak i mikroelementów, tak?
Aha.
Bo składniki mineralne my dzielimy tak ze względu na zapotrzebowanie, na niezbędną ilość w diecie i na występowanie w organizmie na makro i mikroelementy. Tak? I jeżeli chodzi o budowanie naszej odporności, o wpływ na układ immunologiczny, to tak najbardziej właśnie cynk, który wchodząc właśnie w skład, bądź właśnie jest kofaktorem ponad 300 enzymów, no, wpływa na wiele procesów fizjologicznych, ale w tym właśnie na naszą odporność komórkową, humoralną i jest tak samo właśnie jak te wcześniej wymienione witaminy antyoksydantem, tak? Czyli pierwiastkiem takim, który no, ma tą funkcję przeciwutleniającą, jest składnikiem dysmutazy ponadtlenkowej. I tutaj o te źródła cynku w diecie no, jak najbardziej warto zadbać. Takim bardzo bogatym źródłem są ostrygi. No, ostrygi może nie są jakimś takim bardzo popularnym produktem w naszej diecie, ale my możemy śmiało, prawda, pełnoziarniste produkty zbożowe, chociażby ryby, mięso, orzechy będą dobrym źródłem.
Ultrapopularnym daniem, tak.
No i jeszcze wracając może tak do tych witamin, tak, no to chociażby ta witamina C też trzeba pamiętać, że powinniśmy pamiętać, żeby w postaci takiej świeżej, surowej, nieprzetworzonej ją spożywać, dlatego że na przykład wysoka temperatura niszczy tą witaminę, tak? Więc no, część witamin nie jest trwała, obecność właśnie tlenu, tak? Też światła niszczy tą witaminę, więc na przykład takim dobrym sposobem z kolei zabezpieczenia sobie produktów właśnie na ten okres zimowy będzie na przykład kiszenie, tak? Tutaj te kiszonki, kapusta na przykład jest dobrym źródłem witaminy C, a jeszcze kiszona kapusta, dodatkowo właśnie te bakterie kwasu mlekowego, czyli te probiotyki wspomagające naszą Odporność, tak, ale oprócz tego jeszcze papryka będzie dobrym źródłem, natka pietruszki, można koktajle takie witaminowe chociażby z tej natki pietruszki sobie sporządzać, też owoce jagodowe, dzika róża, prawda, więc, bo zawsze tak cytrusy się kojarzą, że to jest takie dobre źródło witaminy C.
Mhm. No bo żółte.
Oczywiście tam mamy, no i kwaśne, tak, bo to też, no o tutaj też rola, tak jak kwaśne, to od razu mi się przypomniało, że przecież właśnie witamina C poprawia biodostępność żelaza, kolejnego składnika mineralnego, które jest korzystne, jeżeli chodzi o układ odpornościowy, no bo niedobór żelaza to niedokrwistość, tak? I następstwa tej niedokrwistości, a jednym z nich jest właśnie też upośledzenie funkcjonowania układu odpornościowego, takiej termogenezy, termoregulacji, takiej zdolności adaptacji naszego organizmu do zmian temperatury, co się teraz przecież, co jest bardzo ważne w tym okresie, tak? No bo mamy duże na przykład różnice temperatur, nawet w ciągu dnia, tak? Rano jest bardzo zimno, później o, tak jak dzisiaj piękny dzień, tak? I tutaj właśnie te składniki są ważne, tak? Te właśnie przeciwutleniające.
Mam nadzieję, pani profesor, że będzie okazja jeszcze o tym porozmawiać i do tego wrócić. Prorektor Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku do spraw współpracy z otoczeniem gospodarczym, profesor Katarzyna Socha była z nami.
Dziękuję bardzo.
Zdrowe rozmowy w Radiu Jard. Audycja powstaje we współpracy z Uniwersytetem Medycznym w Białymstoku i szpitalami klinicznymi USK i UDSK. Ale dzień z Radiem Jard.